Kminek ma cztery lata, trafił do nas w wyniku interwencji w zamkniętym już schronisku w Radysach. Na początku swojej drogi na paluchu przez dwa miesiące nie wychodził z boksu. Wynosiliśmy go na wybieg w transporterku. Dopiero po jakimś czasie zaufał nam na tyle, żeby wyjść z nami na spacer. Kminek bardzo lubi inne psy, jest przyjacielski zarówno w stosunku do suczek, jak i do psów. Pomaga psom z wybiegu behawioralnego wychodzić na spacery i socjalizuje nasze psiaki, które trafiają do nas do grupy. W stosunku do ludzi na początku jest nieśmiały, po jakimś czasie się otwiera i bardzo cieszy się na widok każdego swojego wolontariusza. Wymarzyliśmy dla Kminka dom w spokojnej okolicy, bez małych dzieci, najlepiej z innym psiakiem, który będzie pomagał mu oswajać się w mieście. Szukamy ludzi, którzy dadzą mu czas na spokojną socjalizację i wprowadzą go powolutku w miejskie życie.